O kurwa, ty, ty, chyba to jest on.
Trigger był.
O, jest opaśnik, opaśnik!
Trigger był.
Uważaj na opaśnika! Ej, kurwa!
Paśnik!
Na tym kiku nie ma banable słów? No banable słów nie ma, nie ma czegoś takiego. Tam możesz C-wordować, P-wordować, nazywać Merganiego po imieniu. Wszystko tam kurwa można mówić. Bo to wszystko to są normalne słowa.
Pięć tysięcy dolców tylko? Ty, jaka sraka jebana! A w chuj musiałem się narobić przy tym.
Luzak. Mam nadzieję, że nie ma nic. O kurwa! Kurwa!
Fuck! Yes! I saw it!
X D. Co można robić na, ze mną na I R L-u? Kurwa. Prostować plecy.
<laughs> Dobra, ty, spoko. Nauka fizjoterapii. Ja się uczę fizjoterapii na Rybsonie i jak coś tego połamię. Zajebiste. Przy okazji jakaś wspólna joga. Joga dla par, ale jako dwóch mężczyzn. Ty, joga dla par, ale taka yy, homoseksualna. Dojebane. Dobra, robimy to. Oliwka na pewno się zgodzi.
Co idź, Witas pierwszy idź, streamer.
O! O! O!
Budyń N-worda powiedziałeś podobno.
Tak. dziesięć. Człowieku, ten skrypt to musiał im zająć. A! Coś w szafie!
Otwieraj, otwieram, ja otwieram.
Coś... A!
Ej, kurwa, e, e!
A!
Ja się chowam.
A! A! Kurwa! Zamykaj! Wahadło.
Nie no, nie ma jej. O kurwa, ale ziomek.
No! I'm a power! I'm a power! You got this! You've got this! I'm a power!
Drużyna XAYKA!